Baśń naturalna. Teraz jeszcze nad wszystkim białych gwiazd plejadą oraz księżyc. Dba, by noc nie była zbyt ciemną. Gdzieś w lasach wiatr baśnie drzewom opowiada, a wszystko w jednym rytmie pulsuje ze mną. Niebawem świt oświadczy się sosnom i mgła na spragnione trawy spłynie. Potem liście zaczną swą pieśń miłosną, by dzień nowy oznajmiły równinie. Jest i wędkarz ckliwy, co przysypia na łodzi, a dopiero co wypuścił szczupaków dwoje. Zewsząd rześkie ziewanie zwierza dochodzi. Wszystko to są właśnie najprawdziwsze zdroje. Sarna leżąc przez sen cicho wzdycha. Wszystko nocą spowite tajemną. Otula natura bezpieczna i cicha. Ach, dlaczego ty nie jesteś tutaj ze mną? Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.